To nagrywa, będziemy wolna rozmowa <laughs> przy stole
Wolna Amerykanka albo wolna Europa w Stanach Zjednoczonych.
w Stanach Zjednoczonych, a więc cześć Ziggy.
Cześć, Jurek. No. Nie robimy jakiejś audycji zaplanowanej, tylko po prostu spotkaliśmy się, bo Jurek...
Przyjacielskie spotkanie przy kawie i przy cieście.
Ale ja muszę zdradzić coś, bo ty, Jurek, jesteś wolnym człowiekiem nareszcie.
No.
Od 2 dni
No, od 2 dni przeszłem na emeryturę.
jesteś na emeryturze. Gratulacje. Fajnie, fajnie być.
Dzięki. Fajnie.
No i tak chcieliśmy trochę pogadać. Ja cię chcę zapytać o twoje plany, czy co będziesz robił, czy będziesz pisał książki dalej, czy będziecie nagrywać, co nagrywać.
No, będziemy nagrywać na pewno. Książki też pomogę Teresie, wiesz.
Teresa ma na...
Bo Teresa pisze je, ona składa to wszystko. Pewne rzeczy my tam zawsze uzgadniamy.
Co ona teraz pisze? Co to jest za książka?
Wiesz, jak tam chcą coś narozrabiać.
Ale myślisz, trzecia strona to jest ta pozytywna, czy...
Tak, no ogólnie jest, zawsze jest między tym, <clears throat> między jedną stroną, czyli jeżeli popatrzymy sobie, jaki ten podział jest, a więc my mamy podział i w jaki sposób te fale się rozdzielają i się łączą, to jedna jest po jednej stronie, druga jest po drugiej stronie. Jedna jest magnetyczna, jedna jest elektryczna. Jedna jest tam female, male, tam te różne podziały są, ten dualizm i dlatego ten dualizm obecnie występuje.
Mhm. Ten dualizm.
Ale ten dualizm w pewnym momencie on schodzi do jednego punktu i on się łączy i potem następnie ta informacja z tego dualizmu schodzi już do samego źródła.
Mhm. Tam nie ma dualizmu, no bo dualizm jest tu, w tej przestrzeni.
Tam już nie ma dualizmu. Tu, kiedy zaczyna się manifestować na zewnątrz, kiedy chodzi o doświadczenia, to ten dualizm występuje.
Mhm.
A tak, on potem się schodzi do jednego punktu, tam w tym punkcie, on się,
Tam jest pełna informacja, tam jest prawda.
to znaczy schodzi z tych dwóch, ona potem, jeżeli ta informacja może dalej przejść, bo w pewnych momentach ona może być gdzieś tam zatrzymana i ona potem nie przechodzi. Jeżeli coś jest upadłego, Ta sytuacja jest jak gdyby w środku, ale ona w pełni nie przechodzi do źródła. Ona jest w źródle, ale to źródło za dużo nie może odczytać z tego wszystkiego, bo ta informacja musi przejść później do źródła, żeby to doświadczenia zostały przeniesione. Dlatego też te upadłe, <clears throat> ta część upadła, ona się zapada i jak ona się zapadnie w taki już rozdrobniony, że imploduje, wtedy te informacje są rozrzucone, one już nie są do pozbierania.
Mhm.
Ale one też przejdą do źródła, ale już w postaci nieposkładanej, jest chaotycznym takim tym wydarzeniem.
Nie poskłada się ich do... To informacja zostanie utracona.
Najczęściej jest utracona ta informacja. A więc dlatego też jest o to chodzi, żeby to wzniesienie było na pełną informacją do samego źródła.
Z pełną informacją.
Wtedy te doświadczenia mogą być przenosić. I jeżeli teraz te doświadczenia już przejdą, o te doświadczenia źródło powiększa swoją jak gdyby
Objętość, przestrzeń, świadomość,
świadomość i objętość, bo źródło jest świadomością, a więc jeżeli te doświadczenia przejdą, to wtedy powiększa swoją świadomość i powiększa swoją jak gdyby ekspansję może z tego budowy.
ekspansję. Ale to jest dla mnie ciekawe, bo to, co ty mówisz, to jest fizyka Kejlonty, nie?
Tak. Mhm.
I o tym mówi Ashayana, opiekunowie, ale ja bardzo lubię słuchać fizyków, wiesz, szczególnie tych, którzy tam mają jakieś nagrody, nie?
No. Mhm.
No i właśnie niektórzy z nich mówią o tym, że wszechświat się poszerza poprzez świadomość.
Tak.
To fizycy mówią.
Tak.
Dla mnie to było
Obecnie już fizycy są na tej drodze, że zaczynają rozumieć, że to nie jest tak, że my tu jesteśmy fizycznie cały czas. Ten świat powstał z wybuchu, z jakiegoś takich przypadek.
przez przypadek.
No i przypadkowo my tu jesteśmy, no i teraz świat rozrasta się. Skąd się wzięła ta cała...
Ty, to my jesteśmy fajne przypadki.
No my jesteśmy przypadkami, tak.
No my też. No, nie do uwierzenia. Powiedz, co u Ashayany?
No więc u Ashayany jest tak, że obecne te sytuacje nadal energetyczne są bardzo trudne, a więc jest olbrzymie zawirowanie, olbrzymia ilość tej negatywnej świadomości schodzi tutaj. Z drugiej strony <clears throat> ta pozytywna świadomość otwiera możliwość dalszego jak gdyby łączenia się, przekazywania tej energii, zasilania tego i wspomaga tu istoty, które tu są, bo w większości tu tą pozytywną stronę reprezentują indygo, Dzieci indygo, które tu zeszły, one mają do zrobienia i one są właściwie bardzo silnie obecnie jak gdyby aktywowane, zasilane, żeby to dalszy ciąg prowadzić. I to też jest w zależności od indygo muszą być wspomagane przez świadomość ogólną
Całej populacji.
całej populacji.
Mhm. Wiesz co, to a propos dzieci indygo, ja ci opowiadałem przed nagraniem, że wczoraj wysłuchałem takiego nagrania i nie pamiętam kanału niestety, ale było ciekawe nagranie, dlatego że facet dotarł, ten youtuber dotarł do dwóch chłopaków z trzech, których zatrudnił Elon Musk. Nie? I to są młodzi ludzie. Jeden ma tam 20 lat, chyba jeden 21, drugi 19, trzeci 19. I co tam było takiego ciekawego, nie? <clears throat> Jak Elon Musk dostał zadanie, żeby znaleźć te wszystkie wyciekłe pieniądze, te wszystkie przekręty i tak dalej, i tak dalej, to no wiedział tak, no nie zrobimy tego urzędnikami, no bo to są miliony ton papierów, które trzeba przejrzeć. Nie? Jedna kartka po kartce i tak dalej, może trzeba do komputera wrzucić, komputer to musi przeanalizować. I Musk wpadł na pomysł, i teraz ja go nie oceniam, czy on jest dobry, czy zły, on wpadł na pomysł, że zatrudni młodych ludzi, on ich nazwał sawantami.
Nie, no tak. Mhm.
Sawanci to są ludzie, którzy mają jakby, oni inaczej myślą niż zwykli ludzie, niż populacja.
Mhm.
Ale to, co było szczególnego w tych chłopakach, przynajmniej w dwóch tych chłopaków, że zauważono, że ich mózgi nie tylko inaczej pracują, ale są inne. Nie ma podziału na półkule.
Nie ma podziału między lewym.
Te półkule są połączone ze sobą.
Tak.
Co w tym jest takiego dziwnego? Słuchaj, oni brali tak, jakiś dokument, zestaw dokumentów, a pokazywali to na przykładzie książki, że taki człowiek otwiera książkę i kartkuje ją. I on zna całą treść tej książki.
Mhm.
To są minuty.
Mhm.
I oni potrafili te wszystkie dokumenty, które dostali do analizy, przejrzeć tak tylko przerzucając to wszystko. To trwało tam cały dzień, przerzucili tonę dokumentów, nie czytając ich. Po prostu oni wiedzieli już,
On wiedział, czego szuka, wiedział, jakiej energii, jakie ma zadanie poszukać z tych książek, a więc jeżeli coś tam znalazł, to od razu to wyrzucił i mógł...
ale nie, to nie tak, nie tak.
Nie?
To by działało po ludzku, tak normalnie, że musiał...
Ale on to mógł szybko to przelecieć.
Nie, oni wiesz, jak on mówi tak, że przelatywali dokumenty nie zastanawiając się. Jak skończyli, to powiedzieli, to teraz już wiemy, tu są dziury, tu są dziury, tu są dziury.
Ale on musiał wiedzieć o tych dziurach, a więc musiał dostać...
Nie, nie, na końcu. Oni dopiero jak przejrzeli wszystko, to na końcu powiedzieli, gdzie są. Ich umysły inaczej działają, nie tak jak nasze.
Czyli jakby oni nie muszą analizować kartka po kartce i wiedzieć, że tu
Nie, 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 on to mógł chwycić bardzo szybko, tylko że tak, aha.
tak jakby trójwymiarowo, wiesz? No i słuchajcie, dlatego tak szybko to było możliwe do zobaczenia, że tam są dziury i tam są dziury.
Możliwe uzyskanie.
Ale czemu o tym mówię? Bo to są niezwykli młodzi ludzie. Tak jakby się na świecie pojawiły nowe istoty, nowy rodzaj.
A więc do tego też dochodzi na przykład czaszki znalezione, wydłużone czaszki też uważają, że tam mózg nie był podzielony, że to były inne istoty.
Mhm.
Na przykład ja ćwiczyłem, uprawiałem aikido. Aikido, cały ten movement, całe te doświadczenie, ruch powodował na to, żeby synchronizować jedną stronę mózgu z drugą stroną mózgu, żeby mózg miał w tym samym czasie wiadomości schodziły z jednej strony, z drugiej strony, ze względu na to.
Ten ruch.
To było fizyczne i to nawet naukowcy wiedzą o tym, że to też pomaga dzieciom w nauce. Jeżeli ktoś na przykład gra na instrumentach czy żongluje, kiedy dochodzi do równowagi pracy rąk, nóg i ustawienie ciała, wtedy jest zmuszany mózg do łączenia, do połączeń tworzonych.
Mhm.
Te połączenia, później te synaps mogą być wykorzystywane właśnie do matematyki i innych rzeczy.
Mhm. Mhm.
To już jest znane w tym. W tym momencie jest tak, że ty mówisz,
A było to widać, że ludzie, którzy ćwiczyli aikido, byli inaczej.
tak, którzy inaczej trochę myślą.
Mhm.
Bardziej abstrakcyjnie, czyli to nie jest nawet abstrakcja, jak ty powiedziałeś, trójwymiarowo wtedy wchodzi.
Trójwymiarowo. Mhm.
Tu w tym przypadku, tak jak mówisz, że te dzieci nie mają tego połączenia, a więc mózg jest cały jednym, a więc nie ma tego przeskoku z jednej strony na drugiej stronę i to mogą być, wiesz, no niesamowite.
Tak. Wiesz, czy ty mówiłeś, że to mogą być hybrydy już jakieś, tak?
To prawdopodobnie jest nowa.
Ale może to być też jakby wynik ewolucji świadomości, że świadomość się zmieniła na tyle, że zmieniła się fizyczność.
To nie zupełnie, bo wszystkie jakieś takie rzeczy tu to są powodowane poprzez hybrydyzację. A więc nawet ta negatywna strona robi olbrzymie hybrydyzacje, wpływy na nasze DNA. No i w pewnym momencie z tego, co Ashayana już dawno powiedziała o tym, że są przygotowywane pozytywna część hybryd, która w przyszłości zasili nasze ciało.
A ja bym się z tym do końca nie zgodził, Jurek, bo
Tylko że to jest...
Doświadczenia Bruce'a Liptona, nie wiem, ty go znasz chyba, Bruce Lipton, nie? Mówią o tym, że nie jest wymagana hybrydyzacja ludzi, żeby zmienić DNA, że DNA może zmienić wpływ środowiska, nie? I wiesz, jeśli oni, tak sobie wyobrażam, jeśli oni zostali poddani innej świadomości, no bo nasza świadomość się zmienia, my ją cały czas rozszerzamy, budujemy. Więc jeśli ich świadomość się zmieniła, to mogła mieć wpływ na budowę organizmu.
No więc widzisz, <clears throat> jeżeli teraz <coughs> porównamy Joshua 9 i Joshua 12, Joshua 9 tu zszedł jako hybryda. Joshua 12 nawet wyższej, jak gdyby, linia genetyczna była utrzymywana od tysiąca, tysiąca lat i on urodził się naturalnym poczęciem, organicznym.
Organicznie.
A więc tu jest, jak ty mówisz, jest możliwość właśnie też w pewnych momentach organicznie podnoszenia, rozbudowy
Ja nie wiem, czy w przypadku tych chłopców tak jest, ale to jest możliwe, nie?
DNA i tej. Tak, no my nie wiemy, a więc my możemy tylko <coughs> spekulować tego na podstawie tego, co ja wiem.
Tak.
Wiem, że są hybrydy, jest hybrydyzacja tu na Ziemi, to jest niesamowita. Są też jak gdyby organicznie podnoszenie podnoszenie DNA i to, co mówisz, i to, co Ashayana mówi, jest olbrzymia możliwość tego. Jeżeli są spełnione pewne warunki na Ziemi, to bardzo ładnie by poszło, tylko że te warunki na Ziemi są obecnie niekorzystne do podnoszenia.
A propos warunków na ziemi, to myśmy rozmawiali, ale nam się kamera wyładowała, rozłączyła się. I myśmy rozmawiali o tym, co tu się stanie po tym zdarzeniu, które było 2 dni temu w Białym Domu, kiedy nagle na oczach całego świata pokłócili się panowie prezydenci ze sobą. I ty wspomniałeś o tym, że to mogło być zamierzone, że to mógł być taki plan, żeby się spotkali i podpisali, ale coś stało się z Zełenskim, że zareagował jak zareagował.
No więc dla mnie samo ta sytuacja, co wyszła, to nie była jak gdyby zaaranżowana, to po prostu wyszło spontanicznie, ze względu widocznie coś się stało z Zełenskim, jego sumienie uderzyło, albo coś, że wiesz, olbrzymia ilość, bo tu chodzi o już oddanie, a więc pewne rzeczy przez te 3 lata tej wojny zostały wykonane, a więc została zniszczona gospodarka, zostały zmuszone Ukraina do tego, żeby upadła na kolana i żeby oddała swoją część swojego majątku Żeby po prostu został przejęty przez obcy kapitał.
Albo jakieś...
Z drugiej strony Rosjanie by tam tę swoją resztę, część Ukrainy i Ukraina byłaby podzielona.
Byłaby podzielona.
No i w tym momencie Żeleński, prezydent Żeleński jak gdyby się oburzył, że no w końcu my przez tyle lat walczyliśmy, przez te 3 lata, czy 4, to już nawet jest, to jest czwarty rok chyba.
Nie, to jest 2022.
3, 3, 3,
To 3 lata.
22, czyli 3 lata. Mhm.
Ale słuchaj, ale tego nie rozumiem, co on się tak obudził nagle w tych 5 minutach?
Walczyliśmy.
Przecież on po to tam leciał, nie? Po 3 miesiące trwało przygotowanie tego kontraktu.
On był poniżany, w sumie był poniżany przez Trumpa przez cały czas. Cała ta sytuacja była poniżana.
Mhm.
Z drugiej strony, jak był Joe Biden, on był jak gdyby wywyższany, ale nie dano mu pełnej możliwości, na przykład broni i tak dalej, tylko mu część.
Ale myślisz, że tu tylko emocje zagrały? Czy tam coś było więcej?
W tej ostatniej chwili to mu emocje zagrały, to mu emocje, to mu w jakiś sposób, że wiesz, te 3 lata poświęcenie swojego narodu, widzenie tyle zniszczeń i tak dalej, że obecnie musi upaść na kolana i po prostu podpisać rozejm.
Emocje. Bo...
Co z drugiej strony Europa, nadal Europa chce, żeby ta walka była.
Czyli jakby pękł. Tak.
Nadal, żeby to wojna.
Mhm. Wojna ma trwać.
W sumie spojrzeć na to historycznie, to ta wojna była już zaplanowana dawno.
Oj tak. Mhm.
To chodziło, jeżeli spojrzymy na Smirson i jego jak gdyby wypowiedzi, a następnie te prawa noachickie, te 7 praw noachickich i tam chodziło, żeby Hazaria przejęła właśnie Kijów jako stolica, żeby oczyścić to i Hazaria miała swoje państwo, swoje jak gdyby.
Jurek, myśmy mieli taką rozmowę 2 lata temu, że wtedy, nie wiem, czy ty to pamiętasz, była taka rozmowa o tym, o co chodzi z tą wojną na Ukrainie i snuliśmy wtedy takie przypuszczenie, czy nie chodzi o to, żeby przenieść całe te państwo wąskie tam na tym Bliskim Wschodzie.
Tak, to znaczy nie chodzi o całe państwo wąskie, bo tam część tego terenu, ono obecnie jest też oczyszczane z Palestyny i ono by tam miało swój teren, ze względu na to, że to jest energetycznie bardzo ważna część, to nawet kiedy nie, I on jest przejmowany. Oprócz tego właśnie ta część Hazarów, która obecnie jest olbrzymią, ma władzę na całym globie, władzę w różnych państwach. No, chce swój teren, jak gdyby.
Swój, bo Hazarzy wywodzą się z dawnych terenów ukraińskich, między innymi.
Wywodzą się z tamtych terenów. Tak. Między innymi właśnie.
To było ich źródło pochodzenia. Oni wędrowali tam przez cały Bliski Wschód i Wschód, ale ostatecznie znaleźli się w okolicach właśnie Ukrainy.
Tak. Tak, no nawet bo to jest typ genetyczny istot, które mają jakieś tam większe połączenie właśnie z pewną grupą u góry, dlatego
Mhm.
mają taką opiekę też.
Czy ty widzisz to też jako ostateczną walkę między częścią satanistyczną i lucyferiańską?
To znaczy między sataniści i lucyferianie to są mniej więcej po tej samej stronie. Tu chodzi o Jehowian Anunnaki.
Jehowianie, przepraszam, Jehowianie.
To jest dalsza część, to jest właśnie ta ostateczna.
To kto tu jest Jehowian Anunnaki, a kto tu jest...
To jest Jehowian właśnie Anunnaki teraz przejmują. To jest grupa.
A lucyferianie i sataniści muszą odejść, tak?
Oni do tej pory właśnie, to jest to szambo, to jest ta lewica, to jest cały Zachód.
Mhm.
On przez olbrzymią część czasu miał jak gdyby przewagę w rządach, przewagę nad tym.
Mhm.
Obecnie jest tak, że ta część Jehowian, ta grupa dochodzi ze swoimi tam odłamami pewnymi, bo to nie są czyste rasy, to są tak, nie.
Mhm. Mhm. No to nie jest taki podział równy.
To jest, tam też cały czas jest walka o dominację, frakcję, tak.
Tam są frakcje, małe frakcje.
Mhm.
Mhm. My widzimy tylko ten czubek góry lodowej, nawet nie czubek góry lodowej.
Nie, to tam tylko ta chorągiewka na czubku lodu.
Tak, tylko my widzimy wtedy Trumpa, Zełenskiego i tak dalej, ale tam jest i pod spodem, i na górze wiele pokładów, których my nie widzimy. Nie?
Tak. Mhm.
7 praw noachickich. Powiedz mi, co to są za prawa?
No, 7 praw to są prawa, czyli ta grupa uznaje, że one były dane Noemu przez Boga i dlatego on był uratowany i jako tako on po prostu te prawa, te 7 praw noachickich bardzo ładnie wyglądają, ale do nich jest około chyba tam 600, 700 podpunktów, gdzie między innymi jest tak, że jeżeli ktoś wierzy w Jezusa, to grozi mu kara śmierci przez ścięcie głowy.
Mhm. 700 punktów, podpunktów.
A więc te wszystkie i daje pełną kontrolę władzy nad całym narodami, właśnie narodom
Wybranym.
wybranemu, bo to jest część, bo to jest naród jako wybrany, to jest, my obecnie mówimy, on jest bardzo mocno też podzielony, tu chodzi o Część, pewną grupę tego.
Narodu. O pewną część. Chabad Lubawicz, tak można powiedzieć.
To jest Chabad Lubawicz, to jest właśnie ta grupa, która, ona w sumie powstała w Rosji i przez Smirsyn założona i obecnie ta grupa jest bardzo prężna we wszystkich rządach światowych, a więc
Tak? No, my w Polsce mieliśmy przedsmak tego w Sejmie, jak zapalano świece chanukowe.
tak, my mamy cały czas i to jest od setki, około 100 lat, ja już nie pamiętam dokładnie kiedy Smirsyn, ale to było już wojna, na przykład rewolucja październikowa i tak dalej, to już była powiązana właśnie z tym narodem.
Z planem tych siedmiu praw noachickich.
Przejęcia, to nawet potem to było uzgodnione, ale przejęcia kontroli nad tym terenem przez część tej organizacji, część tej ludności.
Czy myślisz, że, bo tak powstała w mniemaniu wielu obserwatorów taka dziura, pustka, no bo Zełenski pojechał z niczym, Trump został z niczym, tak, no bo tak w cudzysłowie z niczym, czyli nie ma podpisanej umowy, nie ma dostępu do tych złóż, no i jest pustka. Tą pustkę ktoś zastąpi, twoim zdaniem?
To znaczy obecnie
Czy się dogadają?
to znaczy będzie dążenie do dogadania się. Jednak będzie dążenie do dogadania. Czy to wyszło, powiedzmy, spontanicznie, czy ktoś tam w tym manipulował? Dla mnie ta sytuacja to nie był jakiś taki przypadek, ale to mogła góra, pozytywna strona w jakiś sposób zamanifestować się po to, żeby pokazać tą sytuację.
Obnażyć to?
Obnażyć, właśnie obnażyć, bo nawet Trump mówi, że my, żeby ujawniać, że naród powinien mieć wolny dostęp
Bez cenzury.
tak, bez cenzury. Tu w tym momencie <clears throat> jest ukrywane coś przed narodem amerykańskim.
Te porozumienia to miało być ładnie na wierzch pokazane, że ta dwójka uścisknie sobie ręce i dogada.
Się dogadała.
W pewnym momencie coś poszło nie tak i dlatego widzimy właśnie tą harmonię w tej sytuacji, w tej dzieleniu.
Coś poszło nie tak. Tak jakby ktoś popsuł szyki i Trumpowi, i Zełenskiemu.
To znaczy, <laughs> Żeleński jest puppet, on tam nie miał dużo do powiedzenia, ale w pewnym momencie kto stoi za Zielińskim, Zieliński popsuł te szyki.
Ja byłem zdziwiony, jak kiedy Zełenski wsiadł do samochodu, żeby odjechać spod Białego Domu, to on wsiadając od razu sięgnął po telefon i dzwonił gdzieś. Więc tak myślę, że może zdawał sprawozdanie.
Możliwe.
Hej, słuchaj, tak to wyszło, nie?
Może tak to wyszło, no.
No.
No wiesz, oni mieli jeszcze potem zjeść obiad czy coś tam takiego, to wszystko zostało odrzucone, a więc obecnie jest, no, ta sytuacja nie idzie po planie, zgodnie z planem.
To już widziałem, czyli jakby po myśli pozytywnej strony.
Czyli pomyślny, powiedzmy, Chabad Lubawicz organizacji.
A, tak w ten sposób myślisz.
Ja w ten sposób myślę, bo jednak Chabad Lubawicz ma tą siłę kontroli nad Stanami Zjednoczonymi, nad Rosjanami obecnie, nad Putinem i nad...
No i nad Polską i nad Europą, tak.
O, no, to Polska to już zupełnie jest, wiesz, to nie ma ten, ale ma też właśnie ten wpływ i rozegrania tych kart.
Ja jestem ciekaw, bo ja mam dosłownie za 15 minut spotkanie z panem Markiem Chodorowskim. Ja jestem ciekaw, co on powie na ten temat, jak on to widzi, bo nie jest w Polsce już teraz, tylko tu w Stanach i ma jakby ten, wiesz, inne są wtedy oglądy, relacje, nie?
Tak.
Jestem ciekaw, co on powie na ten temat. Ja, Jurek, mam nadzieję, że ty teraz, jak tu będziesz już bliżej nas, to się będziemy częściej spotykać i może też wrócimy do niektórych aspektów związanych z opiekunami.
To w tym prawdopodobnie na początku tego miesiąca, to jest marzec, powinno być spotkanie znowu z Aszają.
Okej, to te zapowiedziane 12 spotkań, które się miało odbyć.
Tak, które miało się odbyć, te 12 spotkań, a więc dowiemy się.
One są rozłożone na 3 lata teraz, bo
Nie, one są rozłożone, tylko że co 3 miesiące będzie, czyli te 3 miesiące,
co 3 miesiące. To, no to się 12, to będzie 36 miesięcy, tak?
to znaczy jak miało być co miesiąc, to spotkanie jest składane w jedno duże spotkanie i jest organizowane co 3 miesiące.
A, jedno duże i...
Prawdopodobnie się to jeszcze przedłuży dalej, tak jak to było poprzednie, że to miało być na 2 lata, a okazało się, że to było 8 lat.
Mhm.
Tego typu. A więc to też jest w zależności, jaka sytuacja jest na Ziemi, jaka sytuacja jest, nie, to nie jest tak, że wiesz, opiekunowie mają pełną moc i mogą, wiesz, manipulować tym wszystkim. Jest ograniczone to. Opiekunowie, tu są na Ziemi, są indygo dzieci, są różne inne.
Ale i zwykli ludzie też, oni też, no, trzeba uszanować ich wybory.
To też, to jest tak, dlatego ta informacja jest z jednej strony tu fizycznie jest okaleczenie olbrzymią ilość istot, które by dużo szybciej jakby ich świadomość wzrosła, ale poprzez to okalaczanie powoduje to, że to wszystko się przedłuża i są większe zaburzenia.
Są zaburzenia. Przedłuża się to. Mhm. Jurek, dzięki Ci za dzisiaj, za to, że wpadłeś na kawę.
No, ja dziękuję za kawę, bo kawa była bardzo smaczna.
Jedziesz na ranczo?
Jutro pojadę.
Jutro pojedziesz. To dzisiaj wracasz do...
Tak, dzisiaj. Ja jutro muszę zobaczyć, czy tam będą odwiercą mi tą dziurę.
O, tam poważne sprawy, słuchajcie, bo Jurek wierci głęboko do ziemi. Jurek chce sprawdzić, co tam jest pod ziemią.
No to jest 100, no prawie 130 metrów będzie pod ziemię, trzeba wodę znaleźć. A więc no to w Teksasie jest sucho, jest kreda, jest tam gdzie jestem, to tam bez wody prawie że nie tego.
Sucho jest. Tak.
To jedynie,
To są wszystko wapienne ziemie, wapienne skały i one są dziurawe, podziurawione, woda jest bardzo głęboko.
to nawet jest jak gdyby nie ta skała, to jest kreda, jak gdyby kreda, taki ten, taki jeszcze nie ten, to jest na wierzchu.
Kreda. Aha. To może kopalnię kredy założysz?
No, to jest kreda albo to kalicie to nazywają.
Kalicze to kreda, tak.
No.
Wapno.
To jest wapno jeszcze nie takie ten.
Mhm. Dzięki Ci, Jurek.
No, ja dziękuję też, że mam możliwość.
Trzymajcie się.